I tu jest coś takiego. I tu już nie ma więcej zabawy. Tu, pomimo, że tu jeszcze zostaje cztery pięć centów, nie ma sensu tutaj nic upychać. No i patrzcie, co się dzieje. A tak ładnie było przez te trzy dni. Czy w sumie dłużej było ładnie. To jest pierwszy deszcz od bardzo dawna.
E, no, tak.
Ostatnio padało w nocy na tym, na Kukówku. No, przyjechaliśmy do Elbląga wczoraj i patrzcie. Pewnie w Warszawie słońce świeci. Dobra, trzeba wrócić do funkcjonowania jakoś. Pospaliśmy do dziesiątej prawie. Cel numer jeden na dzisiaj. Impuś, gdzie idziesz?
Do weta jedziesz.
Do weterynarza jedziesz?
Zdrowia
No, bo wiecie, bo tak, jedziemy do... Płyniemy do Szwecji. Ogólnie o ile w Szwecji nie ma wielkich wymagań, to Norwegia, tak?
Tak, w Norwegii i Finlandii są.
Norwegii i Finlandii, co trzeba?
W Norwegii trzeba odrobaczyć pieska na jakiegoś tam tasiemca bąblowcowego czy coś takiego. No i właśnie jedziemy to ogarniać. I w Finlandii to samo. Oprócz paszportu, chipa i wścieklizny i tych nosówek i innych, to jeszcze właśnie wymagają odrobaczenia pieseła.
Czyli widzicie, standardowo. Za każdym wyjazdem coś nowego dla pieska trzeba ogarnąć.
Two hours later.
No i wróciliśmy od weterynarza. Niestety tam jest tak dużo ludzi, bo mieliśmy z polecenia, więc chyba jest dobry weterynarz, bardzo dobry musi być. I jedziemy do innego, bo potrzebujemy tylko odrobaczyć tego szczurka, więc nie potrzebujemy jakiegoś super do dobrego doktora.
No nie ma robaczków. Nie ma.
Nie ma. On jest zdrowym pieskiem.
Nie ma. Tylko w papierkach musi być, że ma ten.
Hmm.
Chyba nie masz robaczków.
Nie ma, ja patrzyłam dzisiaj w kubkę jego, nie ma robaczków. No co, patrzyłam dzisiaj rano, czy nie ma robaczków.
Jedziemy do innego po tabletkę na robaczki.
Ten seconds later.
Dobra, mamy.
Tak?
Tak, załatwione.
Dostałeś tapci?
Dostałam tapsa. Takiego, o.
Mhm.
Na dziesięć kilo to jest, więc Duino ma na kilka razy. Załatwione, pieczątki są. Możemy jechać.
Dobra, jak jesteśmy w Elblągu, to sprawa podstawowa. Punkt do zaliczenia dla kebabożercy, kebab Buła. To jest taki bardzo dobry, jak ja to określam, polski kebab. Bo jest z kurczaczkiem. Yy, tutaj akurat zestaw, ale bardzo dobre frytki. I co u nich najbardziej doceniam, te sałatki. Są po prostu świetne. Nawet to Patrycja potwierdza.
Potwierdzam.
Także jak będzie w Elblągu, kebab Buła musowo do zaliczenia.
Koło Biedronki.
O takiej Biedronki, tam w środku. Bo w ogóle to ludzie nie potrafią tego znaleźć. Właśnie tam macie adres i tam jest szyld do Biedronki i wchodzicie po prostu tam. I tam jest kilka różnych innych sklepików i między innymi kebab Buła zaraz przy schodach. Także naprawdę polecam.
Fajne fryteczki.
A w ogóle to dlaczego akurat kebab Buła? Ja wam powiem. Bo y, jestem osobą, która zrobiła z kilkoma innymi osobami test wszystkich kebabów w Elblągu i kebab Buła wymiata. Inne to tak, tak gdzieś tam, gdzieś tam, wiecie, jak jest, jak jest taki poziom, nie? To tak inne, tu jest buła, nie? To inne tak maksymalnie gdzieś dotąd sięgają, nie? Nie ma szans. Mm. Pozdrowienia dla wszystkich, co akurat nie pojedli, zanim to oglądają.
Zróbcie sobie coś do jedzenia.
Mamy małą przesyłkę do dostarczenia. Zaraz zobaczycie gdzie.
Meczu w Płocku nafciarze stają przed szansą na Final Four Ligi Mistrzów Piłkarzy Ręcznych. Czas na rewanż. Mecz Magdeburg Orlen Wisła Płock dziś o osiemnastej czterdzieści na żywo w Eurosporcie jeden.
Kto pamięta Krzysztofa z Hiszpanii? Patrzcie, tutaj wylądował. Zaraz, zaraz, zaraz Krzychu wam pokażę, co, co ładnego zmajstrował.
Słońca nie ma.
Słońca nie ma, nie? W Hiszpanii było lepiej.
No, teraz na pewno piekiełko tam jest, stary.
Widzicie, ile kamperków stoi na raz? Bach, bach, bach. Nawet z tego będzie jakiś kamperek. Tam, tam. Dobra, tu jest ten wozik, o którym wam mówiłem, że Krzychu robi. I co my tu mamy? Traficzka. A zobaczcie, ile można w traficzku. Jeszcze do tyłu. Łazienka. W sumie większa niż u nas. Krzychu, ile ma ta łazienka?
Słucham?
Ile ma łazienka?
dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, tak?
dziewięćdziesiąt? dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, to jest po dwadzieścia centów więcej w każdą stronę. No ale jest i umywaleczka się zmieściło. A rozumiem, że to z lewej to jest dostęp od bagażnika, tak?
To już jest bagażnik z tyłu.
Aha.
I osprzęt.
Czyli ta część jest otwierana z tyłu, tutaj po prostu nie ma.
Jaki suficik, kurde, odwalony. No, no, no.
Eee, bo to było zimą już, nie miałem siły.
Chciało ci się.
Tak.
<laughs> Niechęć była.
No ty żeś ku- kusiłeś akurat y, informacjami z, z ciepłych miejsc, no to...
I Krzychu wziął to, walnął i przyjechał do nas, nie? W Hiszpanii, tak jak widzieliście, nie?
No to prawidłowo. Jest i one i tak, one i tak, kurde, tak sobie, wiesz, nie, nie dają rady, co nie?
Jakby się ktoś zastanawiał, gdzie wrzucić zapasówkę i jak, to proszę bardzo.
O, jest poszło.
Zobaczcie, jaki tu powstaje zbiornik. Tutaj prywatny projekcik Kuby. Jak ja się cieszę, że ty, Kuba, w końcu zacząłeś coś robić z tym autem.
Ja też się cieszę.
Powiedz, powiedz dlaczego wybrałeś taką zabawę w, tak, w takie rurki, zamiast sobie kupić jakiś zbiornik.
Bo zbiorniki do Mercedesa Sprintera dedykowane są bardzo drogie. A tutaj materiał wyniósł mnie w sumie czterysta pięćdziesiąt złotych.
Widzicie? I ile tu mówisz? Wyliczysz około dziewięćdziesiąt litrów, tak?
Około dziewięćdziesięciu pięciu sześciu litrów.
Jak widzicie, z rureczek poskładane. Elegancko. I nawet nie będzie problemu z tym, że jest jedna wielka powierzchnia i to się buja ta woda w środku, no bo już jest podzielone na przestrzeni. Dobra, dalej jesteśmy przy wozie Kuby. I teraz po, po, ten, pokażę wam coś, czego na przyszłość sobie nie róbcie, na przykład tak jak Kuba zrobił. Dobra, już pomijając, primer tutaj wyszedł, nie? Jak sobie wklejacie szybę, taką oryginał. W sensie coś dopasowane, co miało być do auta, oryginalna szyba. Teraz jest taka sprawa. Jeśli wytniemy otwór tam od środka, to zakładamy sobie uszczelkę taką specjalną, czyli taki dystansik, który po nałożeniu kleju spowoduje, że jak dociskamy szybę, to ta szyba nie wejdzie nam za głęboko. Bo teraz jeśli byśmy tu, o, weźmiemy coś płaskiego i przyłożymy to tutaj do blachy, to szyba powinna być dosłownie na tej samej linii. A jak widzicie, my tutaj mamy no ze trzy, cztery, no cztery, pięć milimetrów. O, a powinno być równo. A dlaczego? Bo chodzi o to, żeby ta warstwa kleju, która tutaj jest, powodowała, że mamy dystans właśnie szyby od blachy. A w tym momencie, jak widzicie, w tym rogu szyba się oparła na blasze. I może być tak, że jak Kuba sobie pojedzie gdzieś, zrobi jakiś ładny wykrzyż, to będzie jedno ten uderzenie i nagle szyba pójdzie w piach po prostu, nie? Także to na to sobie zwracajcie uwagę, jeśli sobie wklejacie sami szybę taką, o, żeby ona za głęboko nie była. No i wiecie, no taśma tam maskująca, nie tam. A to se Kuba jeszcze powyciera trochę, poszoruje sobie.
Jasne.
No i tak jak wam właśnie ostatnio o izolacji mówiłem, że ja się bawiłem z tym styrodurem, którego bym więcej nie robił. I tu macie idealny przykład dlaczego. Macie taką pianeczkę. Tutaj masz ile? Tą dziewiętnastkę, nie? No. Na te wielkie przestrzenie, które macie tutaj w głąb, naklejacie sobie kawały dziewiętnastki. Tu gdzie się da upchnąć, tak samo sobie jeszcze włożycie, tylko grunt, żeby to było przyklejone po prostu pod spodem. Nie wpychamy takich luźnych, nie? I tu jest coś takiego. I tu już nie ma więcej zabawy. Tu, pomimo, że tu jeszcze zostaje cztery pięć centów, nie ma sensu tutaj nic upychać. Później bierzecie, ale tu też masz już grubą, nie? To jest jeszcze gruba. Nie masz cienkiej. Później taka szósteczka, dosłownie kawałki wycięte, mierzone stąd, dosłownie dookoła, przez cały sufit i na dole.
Tak o. I takie kawałeczki. Metr, później metr dalej, metr dalej i tak z zakładeczką dwa centymetry. I macie tak idealnie zamkniętą po prostu przestrzeń, że tu nie ma, nie ma sensu dosłownie nic zrobić. A to, że tutaj jest w głąb, to ta pianka, którą będziecie na wierzch dawać, spokojnie ona wejdzie jeszcze w środek elegancko. Tutaj na wierzch i w środek. I tu jeszcze zyskujecie sobie po prostu przestrzeń w szafkach, bo to sporo daje. Później wystarczy, nie wiem, filcem ukleić, jest sporo miejsca i jest lekko przynajmniej. A izolacja jest idealna. Tu już w ogóle jak się jest w tym aucie, to słychać, że jest izolacja, bo jest tak, tak tłumi całkiem, nie?
Taki pogłos jest, no.
No. A s-, no i ogólnie to tak, to można w sumie zrobić w jeden dzień, tak jak tutaj jest. A ze styrodurem bawiłem się, nie wiem, trzy cztery. I kopa syfu. Tu jest zrobione, posprzątane i jest temat zamknięty. Pozbieranie parę papierków, to się oderwie z tego. A ze styroduru jeszcze możesz odkurzać tydzień i pół podwórka. Także polecam dołożyć do tego tematu. Także widzicie, ile się tu dzieje naraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze w sumie tam stoi ten jeden, co Krzychu robi. Także praca wre, ale niekoniecznie coś nowego buduje. Tak bardziej serwisowo. A to dokładnie tutaj dwa lata temu powstał ten pierwszy taki, co ktoś może kojarzyć z targów w Warszawie, z taką ładną taką grafiką. A tu było pusto. Zobaczcie, jak sobie zrobić reklamę panela. Wystawić przed kalę, podpiąć mały układzik, do tego lodówka. Tylko co jest w lodówce? No, są jakieś cztery lody. No dobrze, w poprzednim filmie obiecałem, że będzie coś na temat y, jak otworzyć auto telefonem. Zaczynamy od tego, że wracamy do filmu, gdzie było pokazane, jak sterować Webasto telefonem. W tamtym filmie macie dokładnie pokazane, jak sterownik Sonoffa y, podpiąć sobie na przykład do pilocika od tego, y, od y, naszego Webasto. I teraz co robimy? Robimy dokładnie to samo z naszym pilocikiem od auta. Tada! Mamy drugi taki pilocik, możemy sobie go tam dorobić za, nie wiem, trzy stówki chyba teraz kosztuje mniej więcej coś takiego. Dorabiamy sobie taki pilocik, może być bez I M O, więc będzie, będzie taniej. I tak samo wlutowujemy sobie te przyciski tutaj na płytce, po prostu wyjścia do naszego sterownika. To sobie wróćcie do tego, tego filmiku o tym, o ogrzewaniu. Ja wam tutaj podlinkuję i tam dokładnie zobaczycie, o co chodziło. To jest sprawa numer jeden. Jeśli ktoś by nie chciał zrobić tego sobie z pilocikiem, bo mu szkoda pilocika, to może wybrać inną opcję. Zawsze w samochodzie mamy takie miejsce, gdzie są przyciski do otwarcia, zamknięcia samochodu. Tylko te przyciski nie uruchamiają nam alarmu. Dlatego ja wolałem to sobie zrobić na pilocie, bo wtedy mam kompletne zamknięcie z alarmem. Ale za to do takiego przycisku możemy sobie jeszcze podpiąć taką opcję na przykład cichego zamknięcia i wtedy alarm się nie odpala.
I tak też właśnie mamy zrobione. I teraz tak, mamy ten pilocik z tym z naszym sterownikiem, chowamy to gdzieś sobie w samochodzie, tak żeby nikt tego nie mógł tak o znaleźć. Albo możemy się ewentualnie pozbyć całego grota i tego I M O. To tak po prostu by wtedy utrudniło zadziałanie tam komuś. Ja to mam na tyle schowane, że mam po prostu wszystko z tym i w razie czego wiem, że jeszcze gdzieś mam po prostu jeden kluczyk i mogę go użyć, bo to nie jest problem, wtedy wypinam wtyczkę i sobie go mogę normalnie użyć do zapalenia. Dobrze, jeśli to już mamy zrobione. Tak samo w tamtym filmie o sterowaniu ogrzewania mamy pokazane, jak sobie skonfigurować cały ten sterownik i robimy analogicznie to samo, tylko podpisujemy to sobie odpowiednio. No oczywiście nie nazwiemy tego Webasto, tylko na przykład nazwiemy to auto i tutaj mamy na przykład przód, zamknij, tył i ciche zamknięcie, tak jak wspominałem. Czyli dosłownie wracamy do tamtego filmiku i robimy wszystko identycznie, tylko z innym pilotem i z innymi nazwami. Tada! Faza pierwsza zrobiona. Proste było, no nie? Ale jak widzieliście na filmiku, tym z targów, to tutaj u nas otwieranie działa jeszcze nie tylko na to, że możemy sobie kliknąć i tak dalej, ale za to możemy jeszcze zbliżeniowo otworzyć to nasze auto. Tak po prostu przykładałem do szyby i auto się otwiera. Jak to zrobić? Ano, zaopatrujemy się w coś takiego jak tagi N F C. Tylko tutaj muszę Wam zwrócić uwagę, żeby to były tagi przynajmniej dwieście piętnaście. Tutaj chodzi o pojemność. One mają większą pojemność i N F C dwieście piętnaście ma już większą niż te dwieście trzynaście, a dwieście trzynaście jest za małe w tym wypadku. Dlatego zaopatrujemy się w coś takiego. Tylko teraz mała rada. Ponieważ do Sonoffa są dostępne oryginalne takie tagi, czy kupujecie sobie taką kartę, macie dwa tagi, kosztują krocie. Nie ma sensu kupować tamtych, bo tam po prostu są te dwa za cenę wielu, wielu takich, tylko kupujemy sobie zwykłe takie dwieście piętnaście na przykład, gdzie tutaj mam na, na tym paseczku dziesięć sztuk i kosztowało to parę złotych. Daję Wam tu link do Amazona, ponieważ niestety na Allegro takich sensownych nie znalazłem, no ale na Amazonie też trzy dni i przyszło. No i teraz jak mamy takie tagi, jak sobie wejdziemy do naszej aplikacji Ewelinka, o której już nieraz mówiliśmy, i tutaj klikniemy sobie profil i wejdziemy w coś takiego jak funkcję pilota, to tutaj od jakiegoś czasu pojawiła się taka opcja po zaktualizowaniu, że tutaj możemy sobie po prostu wykorzystywać tagi N F C. Tutaj sobie zaznaczamy, bo domyślnie jest to wyłączone. Jeśli to sobie odpalimy, to przy tworzeniu nowej sceny, tak jak to było omawiane, czyli zbuduj teraz, tutaj jako warunek możemy dodać sobie właśnie tag N F C. Jeśli sobie wybierzemy taki tag N F C, to bierzemy taki nasz tag jeden, przybliżamy sobie to tutaj do czytniczka w dobrym miejscu.
I co? I pokazało gotowe. Klikamy gotowe i już ten jeden tag tutaj mamy przypisany. I dodajemy sobie teraz funkcję. Dodajemy funkcję, wybieramy sobie nasze urządzenie, podpisaliśmy auto, że na przykład mamy przód, czyli na przednich drzwiach sobie to nakleimy. No i dajemy włączone, zapisz. I co? I nic więcej, zapisz. Dodajemy, czyli po prostu jedna funkcja. Przybliżamy do taga, ma wykonać jedną funkcję, jest. Dajemy zapisz, wprowadzamy sobie nazwę, jaka nam tam pasuje. Otwarcie przodu, zapisz. Jeśli w tym momencie wydaje się Wam, że tworzenie tej sceny jest jakieś skomplikowane, to naprawdę wróćcie sobie do tamtego filmiku. Wszystko po kolei jest pokazane. Zresztą już chyba nawet w kilku innych też było pokazywane, więc to jest temat wielokrotnie omówiony. Także nic trudnego, naprawdę. Ale co dalej? Jeśli już mamy takiego taga, którego sobie przypisaliśmy, na nim jest w tym momencie zawarta bardzo ważna funkcja, która dobrze, żeby sobie tak o nie zniknęła. Co my z tym robimy? Potrzebujemy jeszcze jednej aplikacji. Ja mam taką aplikację jak N F C Tools. Widzicie coś takiego? I teraz tutaj mamy taką opcję w zakładce różne, że możemy na przykład ustawić hasło na tagu. Tutaj sobie wpisujemy nasze jakieś hasło tam. Nie wiem, teraz przykładowo wpiszemy jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero. Klikamy sobie OK. I w tym momencie ten nasz tag, który sobie zaprogramowaliśmy, chcemy zablokować. Czyli przykładamy do naszego taga wybranego i ustawiono pomyślnie. I to jest gotowe. W tym momencie tego taga po prostu nikt nie jest w stanie taką aplikacją tak o sobie odprogramować. I nawet jeśli byśmy go chcieli sformatować komuś na złość, to jeśli tutaj damy formatuj pamięć, czyli ktoś ma taką aplikację, chce nam go sformatować, przykładamy. Widzicie, to się nie uda, wyskakuje błąd. Także w tym momencie mamy po prostu zablokowanego naszego taga. No i też nikt go nie jest w stanie odczytać. Chociaż odczytanie za wiele nie daje, ponieważ to i tak czy siak musimy mieć dostęp wtedy do naszego konta, do aplikacji, do którego jest przypisany sterownik. No i co teraz? Tak to fizycznie działa. Widzicie, tutaj mamy naklejony ten tag. On jest po wewnętrznej stronie. Przez to, że on nie jest odporny na warunki atmosferyczne, bo jest z papierkiem na zewnątrz. I co? Mamy nasz telefonik. Ja w tym momencie sobie tutaj mogę po prostu przyłożyć telefon. No i nie wiem, czy słyszeliście, ale w tym momencie auto się otwarło, widzicie? Bo zapaliło się tutaj. Tak samo mamy na przykład na przedniej szybie przyklejone. Wtedy otwiera się tylko sam przód. I widzicie, no, no naprawdę to było proste. Mówiłem, że to będzie proste. Na zdrowie.
Dziękuję.
No ale tak jak tutaj mamy, Mamy po prostu na telefonie. Czyli jeśli sobie tutaj mamy, jeśli sobie tutaj klikniemy przód, to tak samo otworzy się nam przód. Tutaj sobie klikniemy zamknij, to się zamknie wszystko. To są te przypisane te trzy funkcje tego pilota. Czyli tak jak jest oryginalnie w Ducato. Otwiera się sam przód, otwiera się tylko tył i zamyka się całe auto. Plus ostatnie wyjście, to ciche zamknięcie, no to mam podpięte do tego klikacza, co jest tam z przodu. To nam daje to możliwość, że wtedy bez alarmu się zamyka auto. No i elegancko cztery wyjścia sterownika. Tak samo jak tutaj wcześniej był zapisany ten sterownik od Webasto. Tak samo cztery wyjścia i każdy ma swoją funkcję. Tylko tutaj właśnie dorzuciliśmy sobie taga. Tak o, żeby było bardziej rozrywkowo. A o co nam chodziło? Chodziło nam o to, że Patrycja ma na przykład przypisany w swoim koncie ten sterownik, ponieważ dostała do niego uprawnienia i w tym momencie Patrycja tak samo, nie mając kluczyków, jest w stanie sobie otworzyć i zamknąć auto. I to było dla nas takie ułatwienie. Tak. No i co jeszcze do tego możemy zrobić, jeśli na przykład ktoś y, potrzebuje coś z auta, nie ma nas przy aucie albo coś, to możemy mu zdalnie otworzyć to auto. Też taki bajerek, nie? No i ogólnie to nie musimy zawsze zabierać kluczyków, e, no bo możemy sobie wziąć telefon, który zawsze mamy i wtedy sobie otworzyć. Ktoś może powiedzieć, że y, nie wiem, wtedy nam wysiądzie Wi-Fi w aucie, nie? Czy coś takiego. To spokojnie, wtedy na to też mamy zabezpieczenie, ponieważ pamiętajcie, że kluczyk jest gdzieś schowany. I jeszcze inną opcją, wtedy możemy sobie na przykład w telefonie ustawić yy, nasz, stworzenie naszego routera, a sterownik ma ten plus, że wystarczy utworzyć taką samą nazwę sieci z tym samym hasłem i on się automatycznie wtedy też do niej połączy. Więc mamy kilka wyjść awaryjnych, także to nie jest, to nie jest nic strasznego. Dobra, wiatr wieje, ale szybka prezentacja, może coś będzie słychać, jeszcze samochody będą jeździć pomiędzy to. Yy, zobaczcie, mamy otwarte auto w tym momencie. Ja go sobie zamykam tutaj jednym kliknięciem. Bach. W tym momencie się już nie da otworzyć auta. Ale teraz na przykład biorę sobie telefon, przykładam go tutaj. Widzicie? Już jest otwarte. Było słychać, nie? Ale na przykład przód w tym momencie mamy nadal zamknięty. Przez to, że tutaj mamy drugiego taga. Teraz przyłożymy sobie do tego. Widzicie? Teraz mamy przód otwarty. I z powrotem możemy wszystko zamknąć. Jednym kliknięciem jest zamknięte. Bach. Uwaga, to zrobimy tutaj teraz. I możemy teraz po prostu kliknięciem otworzyć sobie sam przód albo sam tył.
Ale jeszcze możemy zrobić coś takiego jak ciche zamknięcie, ten przycisk. Wtedy się kierunkowskazy nie włączą, tylko kliknie auto. Tada. Ale jeszcze wracając właśnie co do samych tagów, to można się pobawić właśnie samymi tagami sporo i tą aplikacją N F C Tools. Polecam zabawę. Na przykład y, naklejamy sobie taga, gdzie nam tam pasuje y, i przypisujemy do niego funkcję. Nawet to już nie musi być funkcja związana w ogóle z Sonoffem, Ewelinkiem, tylko możemy z każdą jedną aplikacją czy ustawieniem w telefonie. Tutaj mamy na przykład takie zakładki różne yy, i na przykład zadania dalej. Mamy dodaj zadanie i tutaj naprawdę możemy sobie wiele, wiele rzeczy wybrać. Czyli na przykład coś tam w sieci, możemy przypisać jakieś hasło, możemy sobie do Wi-Fi dla kogoś, yy, możemy poustawiać sobie dźwięki, włączyć, wyłączyć aplikację, zmienić ustawienia. Na przykład ja mam coś takiego, że sobie yy, zbliżam telefon do uchwytu z przodu, tam gdzie mam, gdzie, gdzie jest nawigacja i w momencie jeśli go tam przykładam, to automatycznie odpala mi się aplikacja na radary i telefon podgłaśnia na maksa, nie? Widzicie takie usprawnienie szybkie. Wtedy się nie zapomina o tym, żeby to sobie włączyć. Sorki za taki lekki chaos na tym całym nagraniu ostatnim, ale nagrywam to dosłownie przed jakieś pięć godzin przed tym, jak wy możecie oglądać ten film, więc ogólnie to wcale nie było w tym momencie planowane, ale staram się to zrobić, bo chciałem podzielić całą tą, że tak powiem, wyprawę naszą skandynawską do tego, co było przed i dlatego to chciałem jeszcze wrzucić do tego filmu. Rozumiecie, ogólnie nie całe to zamieszanie, no. Nie, ty też rozumiesz.
Oczywiście, że tak.
No, dlatego następny film już będzie o tym, jak się przeprawiamy promem, bo my już jesteśmy w tym momencie po drugiej stronie, ale to już będzie w środę, bo ten film tak ekstra wchodzi dzisiaj w niedzielę. No, także życzę miłego oglądania, yy, ewentualnej subskrypcji i na dalsze ciekawostki. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to takie właśnie tutaj rzeczy się dzieją, więc jak chcesz, to zostań, nie? No, i wiecie co, łapeczki, nie? No, a my już w tym momencie jesteśmy w Szwecji i no, i co? Będziemy się tutaj szlajać przez jakiś czas.
Wychodzimy do weterynarza. Tak, misiu?
Po prostu idź. Twoim kurde sprinterkiem. To będzie tylko jedno jebnięcie i... Przepraszam, jebnięcie. Będę musiał wyciąć. Możesz teraz coś więcej zrobić?
Mogę. Wyłańczowywuję.